No nic, cieszę się z, z, z wyniku przede wszystkim, ale też z gry, z konsekwentnie realizowanej taktyki. Być może dla kogoś z boku wyglądało to, że, że, że tutaj bronimy się i, i jak to się mówi, autobus zaparkowaliśmy, a tak naprawdę była to przemyślana taktyka i, i myślę, że przypadek tutaj ograniczyliśmy do minimum, tak chcieliśmy grać, tak zagraliśmy. A myślę, że, że, że tutaj yy, chyba za bardzo w Poznaniu wszyscy byli pochłonięci walką z Legią, zapomnieli, że w Warszawie jest jeszcze drugi klub, także ładnie przypomnieliśmy się, Polonia też istnieje jeszcze w Warszawie. Gramy dalej w każdym meczu zwycięstwo, celów na razie nie mamy wyznaczonych. I myślę, że dzisiaj stworzyliśmy drużynę i, i to było widać i w tak krótkim okresie czasu sam jestem zdziwiony, że, że tak fajnie to funkcjonuje. Nie chcę sobie tu przypisywać jakichś zasług. Brawa należą się zawodnikom, że, że uwierzyli w taką szybką, nową wizję i, i potrafiliśmy stworzyć dzisiaj drużynę. Zaznaczam dzisiaj, bo, bo to nie znaczy, że za tydzień będzie łatwy mecz dla nas. My jesteśmy w takim samym miejscu i mimo dzisiejszego zwycięstwa dalej, dalej jest to nowa drużyna i dalej w każdym meczu no gramy, gramy o trzy punkty, ale nie będą to łatwe pojedynki. Ale ja cieszę się z gry, z tego, że, że zawiązała się drużyna chłopaków, którzy chcą coś razem zrobić, dobrze się czujemy i nie męczymy siebie nawzajem, tylko, tylko z uśmiechem przychodzimy codziennie do pracy. Brakowało, nie ukrywam, że, że, że Lech też zagrał dobre, zresztą nie chcę, nie chcę oceniać, czy dobre, czy niedobre, ale w paru sytuacjach rzeczywiście dopisało nam szczęście, ale, ale już nieraz to powiedziałem, szczęście jest wtedy, jak okazja spotka się z przygotowaniem. Myślę, że byliśmy dzisiaj przygotowani na to, żeby z tej okazji skorzystać. No, nie zrobiliśmy dzisiaj Mistrzostwa Świata, no spokojnie, to było tylko zwycięstwo z Lechem Poznań i tutaj specjalnie nic wielkiego nie robiliśmy.
Dobry wieczór. Choć w pierwszej połowie wyszliśmy na trójkę napastników, nie było tego widać. Nie mogliśmy stworzyć sytuacji klarownej tak naprawdę. Eee, dlatego też ta pierwsza połowa nie układała się po naszej myśli. Ja, jak się spodziewałem, zespół Polonii się cofnął, czekał na kontratak. Jeden z tych kontrataków skończył bramką, także mecz im się ułożył dobrze. My natomiast nie widziałem, żebyśmy popadli w jakąś nerwowość, dalej staraliśmy się grać, ale za dobrze to nie wychodziło. Druga połowa już zdecydowanie lepiej, zmieniliśmy ustawienie, stworzyliśmy swoje sytuacje, ale bramki na Bułgarce niestety są zaczarowane. Musimy je odczarować i to jak najszybciej, te dwa tygodnie.
Dużo serca, dużo walki, ale trzeba strzelać bramki, żeby wygrywać mecz. Dziękuję. Ja mam takie wrażenie, że te zespoły, które tutaj przyjeżdżają, to zdobywają piękne bramki. Naprawdę, daj Boże strzelać takie bramki, jaką dzisiaj Piątek strzelił. No ale tak, takie, takie emocje wyzwala stadion na Bułgarskiej dla każdego zespołu i my musimy się z tym zmierzyć. To jest duży stadion, duża publika, klub z tradycjami, który się bije o najwyższe cele, chce się bić o najwyższe cele, więc, więc te zespoły są podwójnie zmotywowane, a my musimy się temu przeciwnie bardzo dobrze dzisiaj wyglądaliśmy. Tak naprawdę to, kurczę, zaczęły łapać zawodników Polonii. Cały czas staraliśmy się przejść w stronę bramki. Widzieliśmy zespół Polonii, który ustawił się piątką w obronie od samego początku, z trzech bardzo wysokich zawodników przed bramką. To jest naprawdę bardzo trudno to, to zrealizować. No przecież, nie wiem, spójrzmy, jak, jak zespoły grają na Barcelonę, a my nie jesteśmy Barceloną. W żaden sposób. I nie, my nie będziemy. A też ma problemy z takimi zasiekami, jak dzisiaj postawiła Polonia, a my stworzyliśmy sobie. Sam Rafał Murawski oddał dzisiaj pięć albo, nie wiem, sześć, siedem strzałów. Tylko trzeba strzelić. Tak naprawdę trzeba strzelić, więc wydaje mi się, że graliśmy dobre spotkanie w kontekście realizacji, szczególnie w drugiej połowie. W pierwszej może nie, ale w drugiej połowie w kontekście realizacji zadań i przedostania się, stworzenia sobie sytuacji.